Hejo, misiaczki, witam was ponownie w wspólnej przygodzie Minecraft! Jak zauważyliście, mam mały upgrade'ik mikrofonu. Podziękujcie panu KW. I wracamy do naszego świata. Więc trochę się ostatnio zadziała, była mała przerwa, chociaż dla was nie było. Dla mnie było. Nie było za bardzo czasu, żeby pograć sobie w Minecrafcika, ponagrywać. A więc są, ale nie są obronione, więc na razie załatwimy sobie w tym odcineczku, że zrobimy daszki ochronne przed wodą, ponieważ bałwany jak najwidoczniej są bardzo wrażliwe na wodę, chociaż na temperaturę nie. I chwała Bogu. Dobra. To zaczniemy tym razem od... Nawet nie pamiętam, jak go nazywam, Leonard? Pewnie nie. W dzisiejszym odcinku zapytam was, moi drodzy, co byście chcieli, jaki content na tym kanale, żeby się pojawił. Oprócz Minecrafcika, bo nie wierzę, że wszyscy Jej, jej, Jarek, Jarek! Minecraft, więcej Minecraft! Znaczy nie. Domyślam, że są jacyś starsi wyjadacze na tym kanale. A kto wie, kto wie, ja tego nie wiem, jeszcze nie mam żadnych wyciągów. Chyba Krystyna, jesteś bezpieczna teraz. Oraz Michael. Załatwione. Drugi daszek. Tu mamy kosz na śmieci. Uwaga, bo jest lawa. Długo to lawa. Dawaj. Są teraz wodoodporne. Na jakiś czas, dopóki nie creeper nie wejdzie i pomyśli sobie uuu, <laughs> it's troll time. Hu, hu, hu. Wybaczcie, jestem trochę zmęczony dzisiaj. Co możemy zrobić dzisiaj? O, zrobić kopalnię. Okej, mamy... O! Barszczyk możemy sobie zrobić. Ja pierniczę, no dobra, no na pewno nie. Jesteśmy blisko jej. Czuję w kościach. Więc tak, jestem gotowy usłyszeć wasze prośby, pomysły. Jakbyście chcieli, co byście chcieli, żeby się pojawiło na tym kanale? Z jakiejś serii gierki, oczywiście, jakiś gatunek, jakieś propozycje. Myślę, że nawet może być League of Legends, chociaż to już nie jest gra dla mnie. Nie lubię być samotnym wilkiem w League of Legends. A zwykle właśnie z ekipą, z drużyną, z kimś. Kiedy grasz z obcą osobą, nawet nie wiesz, co zrobi. Czy to będzie dobra AD carry, czy to będzie dobry support. Z kolejnych ogłoszeń parafialnych jest myśl nad pobocznym kanałem, który będzie akurat u mnie stanowił vlogi, blogi. Wybaczcie mi też, jeśli będę dzisiaj trochę ospały. Zwariowany mały dzień miałem, ale wam nie będę już opowiadał, żeby wam to nie przeszkadzało. Rozszerzamy dalej. Na jakie tematy byście chcieli, żebyśmy rozmawiali, moi drodzy? Pomówicie w komentarzach też, jeśli właśnie chcecie. Bo takiemu staremu dziadu jak ja brakuje pomysłów. Nie wychodzę w ogóle z domu jako goblin. Nie wychodzę na te słońce, na te promienie światła, które nas oplatają. W przyszłości zakładam, że będą kolaboracje z różnymi osobami na pewno, więc nie martwcie się, że będę tylko sam. Lepszy jestem, kiedy z kimś mam do czynienia. Uuu, byliśmy tutaj, ale nie pamiętam. Uuu. U, I, U, A, A, G, bang, wala, wala, bing. O nie. Ja to... No, tam jest woda. Idziemy.
Wiecznej wody. Są tam diamenty! Jackpot! To by się dało go zmusić, żeby wszedł do tej lawy. Kurczę, gdybym wziął wiadro z lawą, to by było jeszcze lepiej. Ale no, dobra, dobra. No. O, sam zdech. Zwycięstwo again. Nie będzie jakiś szkielet. Headshot. Oh man. Oh yeah. So many. Bogactwo. Dobra, ale co dalej? Geniuszu Jarosławie, no. Z pleców. Dobra, kiń. I oświetlamy tunel. Zabezpieczenie antypotworowe. Tak też mają w kopalniach w Wieliczce. Shit. Czy na pewno to nie jest ślepy zaułek, ale nie będę kopał dalej. Słyszę tam moich ulubieńców. Lapis lazuli najpierw zbiorę na pewno. Zbiorę, przepraszam. Tutaj gdzieś są slajmy, a tu mamy zombiaki. Oj, oj, oj. Co taki nieśmiały do światła? O, kraper! I bam! O, kolejny! I kolejny, i kolejny! <laughs> Serio? Jak Dektrio. Mamy tutaj raczej rodzinny album. Mama, tata, Jasiek i teraz popełnił samobójstwo. No i Jasiek został bez rodziców. Dobra. Woda zielona, oczywiście zdrowa. Redstone. Nie zbieram, jestem za głupi na to. Czy zmniejszyli naprawdę wybuch creeperów, czy mi się wydaje? I'm a little confused. Trochę mi niewygodnie z tym mikrofonem na razie, bo nie mam madła, żeby trzymało i było ładne, sztywne ramię, które by wisiało i mi nie przeszkadzało. Ale dobra. Przetrwamy, jak Polak potrafi się adaptować do ciężkich sytuacji. Zróbmy sobie piecyk i zróbmy sobie wiaderko. Gasimy. Usi. Poradziliśmy sobie, jak zwykle jesteśmy sprytni. IQ 69. Czas na obsydianowy most. Złota by się przydało w sumie nam. Złote jabłuszka. Tam aż tak często nie umierał. Jestem... Kto jeszcze spadnie na mnie? Musimy zrobić awaryjne wyjście do domu. Na powierzchnię. Tak, to teraz będzie szybki montaż na pewno. Tak, wydostaliśmy na powierzchnię, moi drodzy. Moje misiaczki. Dała ryba, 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 rybę, bierz tę rybę. A, grałoby, ale najwidoczniej pan Creeper zdecydował się rozwalić mi bałwana Kajtka i Jessica. 3 z 5 żyje. To jakiś sukces. Kurczaki. A, zrobię sobie zbroję diamentową.
Zjedzone, zjedzone. O, Jessica, Jessica, no zabili, zabili, again, zabili. Te barbarzyńcy. Węgiel zostawiłem tam, bardzo profesjonalnie, Jarosławie. Kunia nie mamy, no ale co tam? Uuu! Rybka, rybka, rybka. I mam, i po rybce. Dobra, mamy dwie rybki, więc jesteśmy gotowi do szaleństwa, do boju. Kurczę, kolejne ryby. Mnożą się! To cud, it's a miracle. Ru, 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 ru. Swoją drogą nigdy nie oglądałem filmu Szczęki. Du, ru, du, ru, du, ru, du, ru, du, ru, du. Miał w sumie fobię. A lubię pływać, może nie w zbiornikach, gdzie żyją inne stworzenia. Wyobraźcie to sobie, wskakujecie do wody i nagle coś was smera po nodze i to nie jest wasz wujek. Znaczy, chodzimy i paf, paf. Gotujemy. Gotuj z Jarosławem. Nadchodzi 2020. Oczywiście premiera. Pierwszy odcinek, jak zalać herbatę. Myślę, że mamy nowy mikrofon, to możemy bawić się w nowe możliwości jak Jarosław, Cokolwiek, Jarek, ASMR. I dodajcie sobie losowy tytuł. Tylko zapomniałem, gdzie weszliśmy ostatnio. Tak, to nie jest oświetlone drzewo, więc to z drzewa zrobiłem sobie deseczki. Wow, fajnie. Zrobił to, nie wierzę też. Starzy ludzie z tego świata, łączcie się. On zrobił to, opanuje Minecrafta. Nasze źródełko z naszym zbożem. Mój portfel płacze, jest biedny, jest pusty jak moja dusza i serce. Dobra. I chleb. Drabina, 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 drabana. Jest. Swoją drogą, co myślicie w ogóle o remake'ach gier, filmów itp.? Może głównie gier teraz, skoro to jest gamingowy channel. Przykładowo, co myślicie teraz o remake'u Warcrafta trójeczki? Trochę traci swój klimat gierka. Bajecznego, no nie, no trochę takiego, no bajeczny, no trochę bajeczny jest. Taki klimat Warcrafta i lubiłem taki, jaki był. Swoją drogą, jeśli byście chcieli zobaczyć let's play z World of Warcraft, to też proszę zostać w komentarzu, chociaż to raczej oglądanie, jak ktoś gra w MMO, to nie jest najbardziej przyjemne doświadczenie, ponieważ to są dość gry dłużące się często. Tak zwane właśnie stanie i bicie cały czas. Nie przyznam Lidze Legend, że jest więcej akcji, jest więcej dynamiki, ale dużo też więcej frustracji, ponieważ nie istnieje coś takiego jak praca drużynowa. Tak samo w klasach nigdy nie było. O, o, o! I z powrotem. O, spotykamy się again. Panie Kostek. Nie żyjesz? Kurczę. O! Tak. Wracamy po piecyk, tam był węgiel. Oj, poczekajcie, czekajcie. Znalazłem węgiel zastępczy po drodze. No i trochę już niewyraźnie mówię, wybaczcie, wybaczcie. Misiaczki, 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 moi drodzy. Bro, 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 odejdź, bro. Oświetlenie, oświetlenie, zapraszam.
Zalejemy sobie lawę. Przez kanion, w przygodzie. Z redstone jest lapis, jest żelazo. Możemy zawsze pokopać żelazo, zrobić sobie tym razem żelaznego golema. Myślałem, że diaksel, emerald. Emeralda, esmeralda. Okej, to coś nowego. Tego się nie spodziewałem samobójczych nietoperzy. Raczej nie mam takich statystyk jak samobójcze. Dobra, zebrane, zebrane. Podążamy górą z prądem rzeki. No hej. Co tutaj robisz? Często tu bywasz? Jak to mówią, idź, płyń z prądem. Shit. Dobra, żelazo, żelazo. Pamiętajcie, dzieci moje, jedzcie zielone warzywka, bo zawierają żelazo. A żelazo jest bardzo potrzebne tego, żeby czerwone krwinki mogły właśnie zbierać tlen, dostarczać go. Transportują, więc pamiętajcie, bardzo dobrze jest jeść zielone warzywka, ale te żółte sery zawierają sporą ilość żelaza. Czy to jest bullshit, Jarosław? Nie znasz się na diecie. I macie rację, nie znam. Kopiemy prosto przed siebie. Z nadzieją, że na coś natrafimy. Jarosławie, pamiętaj, Ender Dragon zabić. Zdobyć wszystkie osiągnięcia, tak? Tak. Każcie się, nieudaczniki. Sami się nie... O! To i było na te... Głupie szkielety. Błagam. Przestań, przestań. Kto ci zapłacił za to? Dobra, złoto też trzeba. Na jabłuszka. Widzę tutaj wodospad mamy pod ziemią. Łoś! <gasps> Już nie wiem, gdzie ja jestem. Jeszcze sobie pochodnie? Nie. Oj, dużo to nie dało. Zróbmy to tak. To mam niestety do czynienia z tym, czym się obawiałem, czyli nieskończonym źródełkiem. God damn it. <gasps> Żyję. Żelazo. Muszę skoczyć do lawy. No, dziękuję. O, nie mam wody. God damn it. Trochę wariacji. Tutaj będziemy się siłować. Creeperki i zombiaczki. I zombiaczki. Chyba mam pomysł, co zrobię zaraz. Wezmę sobie ten. A nie wezmę. Chociaż, czekajcie, czekajcie, chyba widzę tutaj. Nope, nie widzę. Nie, sam idź do lawy, idź do lawy, idź do lawy. Coś widzę. Nie, to nie jest fajnego takiego. Błagam cię.
O! Jeszcze lepiej. A ty skąd się bierzesz? Się wziąłeś, Martin? Dobra. Czy co? Zarządzam akcję ewakuację. Daj, tym razem zrobimy sobie taki tutaj taki monolit, żebym wiedział skąd monolit, żebym wiedział skąd w ogóle wylazłem, żeby wrócić do tego samego punktu. Takie flagi, takie chorągiewki, gdy macie właśnie dzieciaki i montujecie im, żeby się wam nie zgubiły. Taki lifehack mały życiowy. O! I jest dzień! Halleluja! Drzewem się wydobywamy. I jesteśmy... A, pamiętamy. Gigantyczny monolit. Mam nadzieję, że bałwanki są bezpieczne, bo inaczej będę płakał. Oh man, chyba tam gdzieś. Ten mamy ocean, dobrze wiedzieć. Wypad na morze. Da, to będzie nasza prowizoryczna latarnia morska. I teraz wpadamy do wody, o Boże, mamy lęk wysokości i żyjemy. Oj, oj, ściemnia się, niedobrze, niedobrze, nie chcę mieć ten walki z zombiakami. Gdzie jest nasze cuchause? O, już się pojawiło. Niedobrze, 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 niedobrze. A ja nie wiem, gdzie ja jestem. O! Też na górę. Gdzie my jesteśmy? Tam? Okej. Wracamy do domu i będziemy kończyć odcinek na tym etapie pełnej przygody w Minecraft. Nie, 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 tylko nie to, nie to, nie to. O, jest za nami prosto. O, jeszcze lepiej. Gdzie ty nas poprowadziłeś? Sam nie wiem. A, zrobimy... Trzeba zrobić to, co każdy normalny człowiek by zrobił w tym momencie. Bunkier. Okej. Jesteśmy bezpieczni, więc... Okej, wybaczcie, że tak kończę nasz odcinek. Moi drodzy, jeśli spodobał się ten odcinek, polubiliście, proszę o łapkę w górę. I zasubskrybowanie kanału, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Oczywiście pamiętajcie, gorąco zapraszam, żeby komentować, zostawić w komentarzach właśnie opinię, co wam się podobało, co wam się nie podobało i co byście chcieli, żeby było poprawione w tym odcinku. W następnych odcinkach, przepraszam. Bye bye i miłego dnia.